Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem EdziuZgredziu, a dzisiaj na naszym vlogu jest ze mną Bartek.
Siema.
Jest to vlog, na którym chcieliśmy opowiedzieć bardziej o sobie, o przyszłości naszego kanału, co zamierzamy robić. To może zacznę od Bartka. Bartek, co tam porabiasz w życiu?
Jestem siatkarzem szkolnej drużyny chłopaków. No cóż, no, trenuję, jeżdżę na zawody, zdobywam medale. No i w sumie to głównie to, co robię na co dzień. To staram się robić jak najlepiej, więc myślę, że to w miarę wychodzi. Więc ogólnie żyję sobie na sportowo bardziej.
Dobrze, dziękujemy. <laughs> Życie na sportowo. Tak, ja jestem piłkarzem od 4 lat, trenuję w Stilonie Gorzów. Zdobywam medale, tak samo jak Bartek, ma i troszeczkę więcej, ale znam szczegół.
To jeszcze długo.
Co tam się pochwalić chciałem trochę. Chcieliśmy wam na tym vlogu powiedzieć o sposobie na pewną przewagę sportową, która może się wam w przyszłości przydać, jeśli uprawiacie jakieś sporty wyczynowe. A mianowicie jest to skoncentrowany sok z buraków, który zmniejsza zapotrzebowanie na tlen podczas wysiłku fizycznego
Nie wiedziałem.
i zwiększa wydolność organizmu o 16%. Zażywa się go 140 ml co najmniej 2 godziny przed wysiłkiem. Nie będę tłumaczył dlaczego, bo nie, tak jak nie rozumiem tego.
To ja właśnie tego nie rozumiem.
Nie rozumiemy, ale tak jest to po prostu.
To jest fajne, że to jest jakby SMS, ale nie będę odbierał.
<laughs>
Że jest jakby <laughs> pewna przewaga.
Deska programu. <laughs> Dobra.
Poczekajcie, no bo mnie ciekawi.
Dobra. To ja powiem o... A czemu tak się dzieje z tym burakami? Ponieważ są azotyny, które oczyszczają organizm z metalów ciężkich, dzięki którym mamy mniejsze zapotrzebowanie na tlen i zwiększa się nasza wydolność organizmu. Tak o. I chcieliśmy jeszcze was zapytać, bardziej poprosić <laughs>
To ze mną filtruje. Więc może tak.
o to, co byście chcieli usłyszeć jeszcze o nas
Albo na naszym kanale.
i o naszym kanale, co chcielibyście dokładniej wiedzieć.
Bądź co byście chcieli na naszym kanale, albo co wam się nie podoba. Też fajnie, gdybyście nam pisali w komentarzach, bo my tak sami wiemy, że mamy mało na razie fanów, ale nie wiemy, co poprawiać, więc nie wiemy, jak być lepszymi, więc piszcie.
Nie wiem, co robić, nie wiemy, co robić, żeby ma z was więcej, więc
Tak, więc piszcie, jeśli coś wam się nie podoba, bądź jeśli coś wam się podoba, będziemy robili tego więcej.
więcej.
Może nawet zrobimy Q&A. Może.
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 Jeśli będziecie zadawać pytania, to wszystko od was zależy, moi drodzy widzowie, nasi drodzy widzowie.
Tak, no właśnie. Tak, więc no.
Wszystko od was zależy.
Ale tak, tą deską programu, o której tak Azim wspomniał, jest konkurs. Mamy dla was konkurs.
Otóż konkurs brzmi tak, że ta osoba, która napisze najlepszy komentarz na temat tego, co lubi kanał najbardziej,
Co lubi w naszym programie, bądź czego nie lubi, też nie zmuszamy, będzie miała
no, dedykację albo może wystąpić z nami w jednym z naszych odcinków specjalnych na przykład.
w jednym z naszych odcinków, tak. Nie mówimy tutaj koniecznie o grze Survarium, w którą...
Albo na przykład nakręcimy z nią vloga, czy coś takiego, może
Tak, to... Tak, więc macie szansę na jakąś tam wygraną w konkursie naszym, więc...
ale to nie jest jakiś konkurs z nagrodami, że trzeba nie wiadomo co, jak to sławni youtuberzy robią, że jakieś hajsy z YouTube'a będą lecieć, ale po prostu taki konkursik mini pierwszy.
Tak, hajsów z YouTube'a nie ma na razie.
No jeszcze nie ma.
Jeszcze nie ma.
Jeszcze nie ma.
Także na razie...
Hajs z YouTube'a. Dobrze.
Sytuacja. Kamerzysta puścił bąka. <laughs>
Dobra. Dobra, dziękujemy. Dziękujemy.
Dobrze, więc tym akcentem kończymy <laughs> dzisiejszy odcinek.
Dziękujemy. Dobrze, komentujcie, subskrybujcie. My się z wami żegnamy. Cześć.
Narka.
Narka.